Halo, halo, cześć wszystkim. Yy, witam wszystkich, z tej strony Michał. Zapraszam Was tutaj na taki yy, popołudniowy przegląd rynkowy z, yy, przed sesją amerykańską wtorkową. Yy, w dalszej części tygodnia może już będą normalne live'y o godzinie dwunastej z Łukaszem lub od poniedziałku myślę, że już na pewno. Natomiast jeszcze dzisiaj spojrzymy sobie właśnie z uwzględnieniem przede wszystkim jakichś mniejszych interwałów. Tutaj bazowo wyszedłem od H jeden z większością głównych instrumentów, ale docelowo gdzieś będziemy chcieli sobie spoglądać nawet na jakieś M piętnaście, M trzydzieści maksymalnie, żeby te schematy były tak na świeżo, na teraz. Natomiast aktualizowane one będą w dalszej części tygodnia. Dobrze, słuchajcie, nie przedłużając, przejdźmy sobie do kabla G B P U S D. Silny trend wzrostowy na parach walutowych z walutą kwotowaną jako amerykański dolar, a więc w parze G B P U S D, czyli chodzi o walutę na drugim miejscu, tak samo na eurodolarze, tak samo na, tak samo na G B P U S D. Ciężko grać przeciwko takiemu trendowi, tak? Czyli grać na, na długie pozycje dolarowe, czyli w tym wypadku shorty na kablu. Zobaczmy, tutaj trzecia świeca godzinowa nam się tworzy, biała. Zobaczmy na mniejszym T F-ie. Też niekoniecznie na każdym instrumencie musi być jakiś schemat na teraz. Też trzeba mieć to na uwadze, nie będziemy na siłę wyznaczać. W ujęciu lokalnym coś lokalnego. Swing tutaj w oparciu o korektę. Nawet I M pięć będzie to może lepiej widać. Tu mamy taki dołek z porannych godzin z otwarcia rynków kasowego w Europie. Podbitka przed godziną dziesiątą, korekta to jest jeden trzydzieści cztery czterdzieści dwa do jeden trzydzieści cztery powiedzmy zero dziewięć. I przed południem już w okolicy godziny jedenastej mamy falę wzrostową budowaną ze szczytem trzynasta, trzynasta dziesięć. I jeżeli będzie jakaś nieco głębsza korekta, znaczy oczywiście chodzi tu o ujęcie lokalne, bo ten przedział w pipsach to jest około dwudziestu pipsów yy, przestrzeni do wygenerowania tego ruchu, no może trochę więcej od szczytu, tutaj przesadziłem, od obecnej wyceny to jest dwadzieścia pipsów, yy, od szczytu mamy nieco ponad trzydzieści. Zobaczcie, że tutaj też był silny strzał popytowy taki w ujęciu lokalnym, jeśli chodzi o M pięć, a więc ten strefa może być też w ramach biegunowości bardzo fajnie broniona. I myślę, że poziom jeden trzydzieści cztery pięćdziesiąt właśnie może być jednym ze scenariuszy na dzisiejszą sesję amerykańską.
Dolar jen. No w tym wypadku widzimy, że jen jeszcze słabiej sobie radzi niż amerykański dolar, bo ostatnie powiedzmy trzy cztery godziny może nie były jakieś niesamowicie wzrostowe. Mamy jedną też świecę taką uspokojenia czarną. Tutaj mamy godzinówkę z górnym cieniem, natomiast jednak kolor biały na tych formacjach świecowych gości, więc widzimy, że, że jen, jen, jen jeszcze gorzej sobie radzi, japoński jen od amerykańskiego dolara w ostatnim czasie. Zobaczmy, jeszcze chciałem przyjrzeć się tym godzinówkom. Tylko nie wiadomo, czy to będzie układ na teraz. Nie chcemy dziś wyznaczać długiego horyzontu czasowego. Tak jak wspomniałem, te live o dwunastej już wkrótce wracają. Natomiast myślę, że na M trzydzieści będzie ten schemat widać całkiem nieźle. Chodzi o poziom, gdzie już ten jeden wierzchołek został wyznaczony. pięćdziesiąt, może nie jest to klasyczne mierzenie FIBO, ale bardzo fajna reakcja się pojawiła na tym poziomie cenowym. Poziom pięćdziesiąt procent, sto sześć, sto sześć zero siedem, sto sześć zero osiem, wcześniej wypełniony. Jak to może być rozgrywane? Tutaj mieliśmy jedno podejście nie do końca udane. Czy w ramach retestu będzie to dobra okazja? No zobaczymy. Z racji tego, że to jest pięćdziesiąt, też nie do końca bym się przywiązywał do tego poziomu sto sześć zero siedem. Bardziej upatrywałbym, upatrywałbym tutaj okazji do ukształtowania się układu harmonicznego właśnie z punktem B na poziomie pięćdziesiąt procent i później już punkt D na siedem osiem sześć lub osiem osiem sześć w zależności od dodatkowych potwierdzeń. Euro-dolar również, tak jak wspomniałem, euro próbuje generować ostatnie trzy godziny mocne wzrosty, chociaż jeszcze nowego szczytu nie mamy. Jakaś tutaj próba korekcyjna była generowana. No ciężko coś tutaj na siłę wyznaczać, powiem Wam. Tutaj M piątki widzimy, że ta korekta tutaj została, została wybita. O tej chodzi mi o tą. No właśnie, została wybita, wybita dołem, taki bardzo lokalny układ. Tak naprawdę na euro-dolarze skupiłbym się, skupiłbym się na tej strefie, która stanowi właściwie dzisiejszy opór. To jest jeden dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć powiedzmy, no ale właściwie można tutaj mieć, mieć na uwadze to, że cała rozgrywka toczy się tutaj o to, żeby notowania wywieźć powyżej okrągłego poziomu jeden dwadzieścia, takiej też bardzo ważnej bariery na, na głównej parze walutowej. Jak to będzie widać na szerokim horyzoncie? No jesteśmy bardzo wysoko, widać da, dawno tutaj te notowania nie były na tak wysokich poziomach, bo trzeba by się odnieść do w zasadzie do maja dwa tysiące osiemnastego. Rynek wtedy schodził poniżej jeden dwadzieścia.
Także widzimy, że, że ten trend również bardzo, bardzo silny tutaj jest na interwale tygodniowym. Bardzo stromo pod górę jedziemy. Nic na siłę na E T K u, może to się ukształtuje na M pięć, M piętnaście. Na tą chwilę czekamy, jaka będzie reakcja dalej, czy będzie dalsza podbitka pod jeden dwadzieścia, właściwie brakuje osiem pipsów, więc spodziewam się, że jak najbardziej w dniu dzisiejszym ten poziom będzie próbowa-, próbowany, będzie, ten poziom będzie próbowany, próbowany, yy, przez, yy, kupujących. U S D C A D w ostatnim czasie coś tutaj wyznaczałem w nieco dłuższym terminie. Natomiast dzisiaj spróbujemy coś bardziej lokalnego. Zobaczmy, czy jako taką można by tutaj poprowadzić linię trendu spadkowego. Ja lubię zawsze ją przyporządkować do zamknięcia świecy, czyli mniej więcej w takim stylu. Tu mamy kontakt zamknięcia, tu mamy drugi kontakt zamknięcia. Te cienie mogą wystawać, coś tego typu. Tego typu zazwyczaj linię trendu prowadzę. Co ostatnie godziny przynoszą próbę wyhamowania. Sprawdźmy jeszcze układ korekcyjny. To prawdopodobnie jest największa korekta wzrostowa. No i ewentualne wypełnienie tego układu wiązałoby się z naruszeniem tej linii trendu spadkowego, także to jest ten dylemat, czy zobaczmy obecnie. Obecnie to by było jeden do jeden na jeden trzydzieści siedemdziesiąt. Natomiast gdzieś ta linia trendu jeden trzydzieści czterdzieści pięć, a więc wyraźnie, wyraźnie techniczny horyzontalny opór powyżej, powyżej linii trendu spadkowego. Euro jen, siła też amerykańskiej, siła tej europejskiej waluty. I tak jak zobaczyliśmy na dolar jenie, gdzie amerykański dolar jest nawet silniejszy od japońskiego jena, a właściwie japoński jen jest tak słaby obecnie, to również na euro jenie widzimy spore wzrosty. Co na mniejszym T F-ie? Na mniejszym T F-ie można by tutaj pomierzyć układ na korekcie pędzącej jeden do jeden. Zobaczymy, czy będzie okazja go rozegrać. Potrzeba tutaj po prostu jeszcze większej nieco, nieco korekty. No i oczywiście, jeżeli pojawi się nowy szczyt tutaj, yy, zaraz zobaczymy, jaki tu mamy poziom, <clears throat> jeden dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt osiem. Jeżeli będzie nowy wierzchołek, to mierzenie przestawiamy wyżej. Jeżeli tutaj zostanie ukształtowany w tym rejonie, to strefa popytowa sto dwadzieścia sześć czterdzieści trzy mniej więcej, wynikająca tutaj z korekty A B, C, D, a więc A B równa się C D. W takim układzie na E I Q widzę ten poziom popytowy. Rynek DAX-a. Tutaj też chciałbym spróbować poprowadzić linię trendu.
Właściwie taką linię konsolidacji, górnej, górną barierę konsolidacji, bo tak nie do końca można to nazwać trendem. Te, te ruchy są takie dosyć dynamiczne, natomiast brak kontynuacji, szybkie powroty też do tego górnego ograniczenia. Bazując może na tym swingu wzrostowym, zobaczmy sobie. No i widzimy, że pięćdziesiątka na DAX-ie została podkreślona, wyznaczona jako dosyć istotny poziom, więc na pewno trzeba ją tutaj zaznaczyć. dwanaście tysięcy dziewięćset czterdzieści punktów mniej więcej to jest ta pięćdziesiątka, która też może posłużyć w dalszej części jako punkt B S dla układu harmonicznego, a więc zarysowanie tej przestrzeni dwanaście tysięcy dziewięćset czterdzieści. Jeżeli pojawią się nowe minima, będziemy spoglądać na siedem osiem sześć lub osiem osiem sześć. Natomiast na tą chwilę nadal aktualne wsparcie, chociaż do rozegrania już niezbyt technicznie, bo to by był już właściwie czwarty test, jeżeli byśmy tutaj podeszli ponownie, więc raczej liczyłbym na zanegowanie tej strefy, które wyznaczy nam sygnał prospadkowy, tak? Zamknięcie gdzieś tutaj M trzydzieści, H jeden poniżej i zdecydowanie kontynuację przeceny. Ropa W T I. Sprawdźmy, gdzie znajdujemy się w kontekście tego swingu spadkowego. sześć jeden osiem na ropie odgrywało rolę w ostatnich godzinach. I poziom cenowy czterdzieści trzy, czterdzieści trzy szesnaście to jest, to jest dzisiejsze maksimum, tak, to jest dzisiejsze maksimum, a odnosimy się tutaj do swingu spadkowego, który budowany był od połowy poniedziałkowej sesji, ukształtowanie dołka wczorajszy, wczorajszy wieczór. I tutaj ta lokalna fala wzrostowa osiąga nam czterdzieści trzy siedemnaście. Zobaczymy, czy będzie ponowne podejście czterdzieści trzy zero pięć mniej więcej teraz, czy jak najbardziej to są rejony, to są bardzo lokalne też interwały, rejony, bardzo bliskie rejony cenowe, więc spokojnie może być retest w postaci tego podwójnego, podwójnego szczytu może się ukształtować na, właśnie na ropie W T I. Sprawdźmy jeszcze rynek złota. Ponownie w złoto być może wraca, wraca do wzrostów. Natomiast może M piętnaście. Jedna rzecz mnie tu interesowała, natomiast ta korekta spadkowa.
Raz, dwa, trzy. Schemat A B równa się C D na tej korekcie. I zobaczmy jeszcze mierzenie tej, tej ostatniej fali. sześćdziesiąt jeden i osiem z ostatniego odcinka wzrostowego, a więc A B, B C, czyli z fali B C i fala C D, wykończenie na, na wysokości tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dolarów za uncję złota. Potwierdzone właśnie sześćdziesiąt jeden i osiem z fali B C. Tak to wygląda na, na złocie. Dosyć wąsko, B M piętnaście. Bierzemy tutaj pod uwagę to, co się działo właściwie podczas, podczas całej wczorajszej sesji i dzisiejsza sesja azjatycka, europejska oczywiście. Startujemy od, od nowego tygodnia w zasadzie. Bierzemy pod uwagę te wyceny, kształtowanie się zmienności złota od początku bieżącego tygodnia. No i tutaj dla odmiany U S D P L N teraz wykres sobie zobaczymy, ale szeroko. Tutaj nie będziemy próbowali nic z niskich T F-ów. Szeroko, ponieważ mamy nowe minima tegoroczne na U S D P L N, wybite w dniu dzisiejszym. To jest interwał tygodniowy, natomiast on dobrze pokazuje oczekiwane targety, jakie na U S D P L N zostały już, wyznaczałem je o dobre kilka tygodni temu w zasadzie. trzy sześćdziesiąt to jest zewnętrzne mierzenie sto dwadzieścia siedem i dwa z tej fali wzrostowej budowanej w zasadzie w marcu tego roku, a więc poziom trzy sześćdziesiąt. Tutaj też fajna biegunowość <clears throat> sprzed kilkudziesięciu miesięcy. Jeżeli ta wyprzedaż by trwała, amerykańska waluta nadal traciłaby na wartości, to na, nadal strefa aktualna również trzy czterdzieści jeden, a więc grubo, grubo dwadzieścia, dwadzieścia pięć groszy poniżej obecnej wyceny, a mówiąc w pipsach dwa tysiące pięćset pipsów przeceny właśnie od obecnej, od obecnego kursu na, na U S D P L N. Klaster mierzeń sto sześćdziesiąt jeden i osiem z marcowej fali wzrostowej i z całego trendu wzrostowego osiem osiem sześć wewnętrzne mierzenie głębokie FIBO. No i jeszcze zahaczymy o trzy główne kryptowaluty. Tam dosyć ciekawie ostatnio, może nie na wszystkim. Na Bitcoinie umiarkowanie spokojnie, można powiedzieć, jak na to, co się dzieje na Ripple i na Ethereum, bo na Bitcoinie odnosiliśmy się cały czas do strefy dwanaście tysięcy osiemset dolarów, a więc poziom cenowy na, na współczynniku wewnętrznym osiem osiem sześć tej całej fali spadkowej, która rozpoczęła się gdzieś w połowie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Te spadki tutaj spotęgowane jeszcze zagrożeniem epidemicznym i, to, i, to, co się, i tym, co się działo właśnie też na rynkach akcyjnych, tą całą paniką, wyprzedażą. Zakończyło to nam tą kampanię spadkową. Mieliśmy odwrót w połowie marca, w miarę dynamiczne, w miarę dynamiczne odreagowanie tutaj Maj, maj i czerwiec umiarkowanie spokojnie. Sierpień, lipiec, przepraszam, całkiem niezły. W sierpniu znowu lekkie uspokojenie, ale cały czas te wzrosty są kontynu-, kontynuowane. Jak najbardziej dwanaście osiemset nadal w grze na Bitcoinie, czyli jak ktoś trzyma longi, można po prostu to zabezpieczenie sobie gdzieś tam podsuwać wyżej, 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 ale jak najbardziej dwanaście osiemset jest osiągalne i to całkiem być może niedużo. Dzisiaj, niedługo, dzisiaj mamy też fajną wzrostową sesję. W przypadku Ethereum przeszedłem tutaj aż na interwał tygodniowy z racji tego, że mieliśmy wybicie, wybite nowy wierzchołek i z pewnością tegoroczne maksimum. I ponownie wracamy do strefy, którą też jakiś czas temu już wyznaczałem w oparciu o szerokie mierzenie Fibonacciego tutaj dwa tysiące osiemnasty, to jest praktycznie cały rok dwa tysiące osiemnasty tej wyprzedaży na rynku kryptowalut z osiągnięciem dołka po osiemdziesiąt cztery mniej więcej dolary za E T H. Dzisiaj nowe szczyty i otwiera nam się przestrzeń właśnie do wypełnienia pierwszego mierzenia Fibo na poziomie cenowym pięćset osiemdziesiąt dolarów mniej więcej. To jest, to jest ten scenariusz z tym, w tym rejonie właśnie oczekujemy, że, że wycena Ethereum się pojawi. Ripple. Dzisiaj też wrzucałem chyba artykuł właśnie z Ripple. Fajnie zadziałał poziom zero dwadzieścia pięć pięćdziesiąt w oparciu tutaj o ten układ one to one. Korekta nam zadziałała. Strefa została fajnie, precyzyjnie wybroniona na świecach dziennych, teraz to obserwujemy. No i ponownie też zwracam uwagę na sześćdziesiąt jeden i osiem teraz na Ripple, gdzie poziom docelowy to zero trzydzieści cztery pięćdziesiąt, możemy to tak powiedzieć. Fajna biegunowość tutaj w oparciu o, o majowe dołki z dwa tysiące dziewiętnastego roku. No i tak jak najbardziej, jak najbardziej trzymając takie długie pozycje z rejonu zero dwadzieścia sześć, myślę, że spokojnie można próbować atakować okolice zero trzydzieści cztery, aktywnie zarządzając stopem. Myślę, że do osiągnięcia, jeżeli sentyment się utrzyma, jeżeli Bitcoin jeszcze ruszy, to spokojnie Ripple również powinno tutaj wyraźnie powyżej zero trzydzieści, bliżej zero trzydzieści pięć się pojawić całkiem, całkiem szybko. No i myślę, że to by było na tyle na dzisiaj. Mamy trzy kryptowaluty: złoto, ropa, P L N, P L N na minimach. DAX całkiem przyzwoicie walczy z górnym ograniczeniem. Mamy wsparcie dwanaście dziewięćset pięćdziesiąt. Tak jeszcze spoglądam.
U J E K cały czas podbija, pięćdziesiątka w grze, G B P U S D do rozegrania, układ na tym mierzeniu F S sto jeden trzydzieści cztery pięćdziesiąt. Jeżeli nowe szczyty, to aktualizujemy po prostu scenariusz. Oczywiście tu już powtarzam tą wersję, co wspominałem wcześniej. Dobrze, słuchajcie, to by było na tyle na dzisiaj. Kolejne live'y, a właściwie startuje, live'y ponownie wystartują z Łukaszem. Nie wiem, czy jeszcze w tym tygodniu, już o dwunastej, czy to będzie środa, czwartek, piątek, czy dopiero po, po weekendzie. Natomiast na pewno wystartują chyba w tradycyjnej formie właśnie ta godzina dwunasta, jak to przyzwyczailiśmy się do tego. No a z mojej strony to było to na tyle na dzisiaj z tymi układami, jakie chciałem Wam zaprezentować, takimi bardziej lokalnymi, jakie, jakie mogłyby być rozgrywane właśnie jeszcze podczas dzisiejszej sesji amerykańskiej, czy to może na wstępie dnia jutrzejszego. Oczywiście krypto nieco szerzej, bo tam spojrzenie, spojrzenie szersze zdecydowanie ma większy sens, uważam, i też jak dynamika wraca, to warto znać szeroką perspektywę na, na wykresach. Także do usłyszenia, zachęcam do śledzenia wpisów analitycznych, tam częściej pojawiają się moje analizy właśnie niż to w, niż to w przypadku wideo. Na co dzień po prostu one są w formie tekstowej, także do usłyszenia i trzymajcie się, powodzenia na rynkach, cześć.